W najbliższą niedzielę trzynastego stycznia po raz dwudziesty pierwszy zagra Orkiestra Świątecznej Pomocy, która będzie grała nie tylko dla najmłodszych, jak dotychczas było przez dwadzieścia lat, ale również dla tych najstarszych. Bardzo gorąco i serdecznie zapraszam wszystkich Suwalczan do wzięcia um, udziału w tej akcji, żeby osoby, które mają te dobre serca, wyraziły swoją szczodrość, chęć pomocy dla tych najmłodszych, jak również dla najstarszych w naszym kraju. Ja ze swojej strony deklaruję, że od ponad również dwudziestu lat biorę udział czynnie w Orkiestrze Świątecznej Pomocy, czy przy organizacji, czy przy kwestowaniu. Tym razem również będę brała udział w kwestowaniu, zbieraniu pieniążków na ten szczytny cel. Ze swojej strony tutaj w imieniu pani Marszałek Rzeczypospolitej Polskiej, Sejmu Ewy Kopacz przekazuję Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, która jest podpisana z pozdrowieniami pani Marszałek Ewy Kopacz właśnie na licytację, która odbędzie się u nas w niedzielę w Suwałkach na ten szczytny cel. Mam nadzieję, że zostanie właściwie wyceniona ta dedykacja i ta konstytucja w wyjątkowym egzemplarzu, który jest podpisany przez panią Marszałek Rzeczypospolitej Polskiej Ewę Kopacz.
W najbliższą sobotę Ślepsk Suwałki rozegra o godzinie siedemnastej w hali Osir mecz na rzecz yy, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszam wszystkich kibiców do wspólnego kibicowania, a także do świętowania, do wzięcia udziału w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Podczas meczu będzie się wiele licytacji, wiele ciekawych zabaw dla... W najbliższą sobotę zagramy z B B T S-em Bielsko-Biała. Zapraszam wszystkich dla osób chcących.
Kibiców i Cześć, chciałem zaprosić wszystkich serdecznie na finał, dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który odbędzie się między innymi też i w Warce na Chłodnej dwa. O godzinie dwudziestej pierwszej zapraszam przede wszystkim Was na niesamowity koncert mocny, rockowy dwóch kapel, Storm of Renipris oraz Free Stage Band. Wstęp będzie bardzo okazjonalny, bo tak naprawdę nie ma ani, ani określonej złotówki czy pięć złotych. Jest po prostu to, co wrzucisz do puszki, to będzie Twój wstęp. Czekaj, taka cegiełka na finał, na dwudziesty pierwszy finał. Ponadto o godzinie piętnastej chcemy zaprosić wszystkich wolontariuszy na gorącą zupę od, od godziny piętnastej. Od godziny
Siema!
W barze Kanclerz na ulicy Witosa trzy
O godzinie dziewiętnastej rozpocznie się
Na rzecz WOŚP otwarty turniej darta. Zapraszamy!
Bajki za serce przekazuję kilka kompletów bajek, z moich bajek, mojego autorstwa na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję.
Suwałki pozdrawiają Irlandię. Siema!
Automyjnia Wojska Polskiego dziewięćdziesiąt osiem, Centrum Kosmetyki Samochodowej w Suwałkach, przy salonie Fiata ufunduje dwa karnety na kompleksowe czyszczenie samochodów, czyszczenie całego samochodu. Z zewnątrz wosk ręczny, w środku kompleksowe mycie.
Suwałki pozdrawiają Francję! Siema!
Serwis Renault Suwałki. Minkiewicz w tym roku również zagra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Na finał mm, proponujemy usługę wymiany rozrządu w pojeździe dowolnej marki oraz przegląd samochodu dowolnej marki.
Suwałki pozdrawiają Nowy Jork! Siema!
Zapraszam serdecznie wszystkich Suwalczan i nie tylko na pokaz Tańca z Ogniem, który odbędzie się w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści nad Zalewem na Pomoście.
Osiem.
Osiem.
Nie ma więcej?
Pan poczeka tylko.
Pana jest więcej ulotek? Znaczy serduszek?
Masz połowę moich.
A. Suwałki pozdrawiają Irlandię. Siema!